Dzisiaj pogadamy sobie o czymś mega ważnym, czyli o self-love. Kochanie siebie to jak zakładanie maski tlenowej w samolocie. Najpierw ty, potem inni. Bez tego nie przetrwasz. Chcesz wiedzieć więcej, to oglądaj dalej. Hejka, tu Patzu. Witam Cię na moim kanale. Co to jest self-love? To nie jest tylko modne hasło. Self-love, self-love, kochaj siebie. To jest prawdziwa troska, dbanie o siebie, o swoje samopoczucie, swoje uczucia, o to, żeby nam samym było w życiu lepiej. To, jak do siebie mówisz w myślach każdego dnia, pokazuje to, jaki masz stosunek do siebie. To wcale nie jest perfekcyjne, egoistyczne czy samolubne. To najlepsze, co możesz zrobić. Jak myślisz, kochasz siebie w 100%? Czy może jednak masz ku temu wątpliwości? Może czasem nawet myślisz, że jesteś niewystarczająca? To właśnie filmik dla ciebie, żeby udowodnić ci, że ty nigdy nie będziesz niewystarczająca. Jesteś w pełni taka, jaka jesteś. A self-love ci w tym pomaga, bo musisz pokochać siebie. Obalmy sobie mit. Self-love to egoizm? Dużo ludzi tak myśli i sądzi, że kochanie siebie równa się z egoizmem, z tym, że ktoś jest samolubny, myśli tylko o sobie. Ludziom jest łatwiej, jak stawiasz ich wyżej niż siebie, jak traktujesz ich lepiej niż siebie, robisz to, co oni chcą. Dlatego dużo ludzi mówi, że self-love to bzdura, że to nie tędy droga. Nie chcą, żebyś kochał siebie bardziej niż ich. Żebyś traktował siebie lepiej niż ich. To też nie znaczy, że innych masz traktować gorzej. To chodzi o to, żebyś nie pozwoliła, żeby ktoś cię skrzywdził. Masz stawiać granice. Prawda jest taka, że jak nie kochasz siebie, to wchodzisz w toksyczne relacje. Pozwalasz innym ludziom niszczyć siebie. Pozwalasz na schematy toksyczności i nawet nie wiesz, na ile to jest toksyczne w twoim życiu, bo nie kochasz siebie, nie potrafisz zaprzestać temu. Po prostu dajesz się wykorzystywać. Musisz przestać.
Jak nie kochasz siebie, to zaczynasz zaniedbywać swoje emocje, swoje uczucia, bo dajesz stery komuś innemu, ktoś inny kieruje tobą, a to ty masz kierować swoim życiem. Natomiast egoizm to jest brak empatii, działania tylko na własną korzyść, dla własnej wygody, nieponoszenie konsekwencji za coś, co się zrobiło. To nie ma nic wspólnego z self-love. Dlaczego self-love jest najważniejsze? Dlaczego to jest coś, czego potrzebujesz w życiu? Mieć takie zaufanie do siebie, pokochać siebie od wewnątrz, nie tylko z zewnątrz, nie tylko ze strony fizycznej, że kochasz to, jak wyglądasz, ale też od strony psychicznej, że kochasz swój charakter, to jaka jesteś, uwielbiasz spędzać ze sobą czas. Jeśli kochasz siebie, jesteś też bardziej zdrowa psychicznie. Masz więcej spokoju w sobie, masz mniej stresu i presji. Nikt nie narzuci na ciebie presji, jeśli sama sobie jej nie narzucisz. Myślisz o sobie dobrze, wiesz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Jesteś dla siebie zarazem mentorką i motywatorką. To ty podbijasz siebie do działania. Twoje relacje się poprawiają, bo nie pozwalasz już na niezdrowe relacje, na relacje, które są toksyczne, które ci wyniszczają od środka, na ludzi, którzy traktują cię źle. Ty już na to nie pozwalasz. Nie dajesz sobą pomiatać, ani nie dajesz się wykorzystywać, bo znasz swoją wartość. Zyskujesz pewność siebie. Wiesz, kim jesteś, czego chcesz, co chcesz osiągnąć. I idziesz w to, bo chcesz się spełniać, realizować. Dbasz o swoje uczucia i emocje, bo są dla ciebie najważniejsze. Tak jak ty sama. Stawiasz siebie na piedestale, najwyżej w hierarchii, bo nikt nie przeżyje za ciebie życia. To ty spędzisz swoje życie sama ze sobą. Możesz mieć obok siebie dookoła multum ludzi. Miłość życia, przyjaciół, rodzinę. Ale mimo wszystko i tak jesteś sama ze sobą. Ty nie możesz siebie nienawidzić. Nie możesz mówić o sobie źle. Nie możesz siebie sama niszczyć od środka, wymyślać sobie jakieś niestworzone scenariusze.
Po co ci takie coś? Zacznij siebie kochać. A uwierz, twoje życie będzie dość prostsze, łatwiejsze, przyjemniejsze. Będziesz uwielbiała spędzać ze sobą czas. Już nie będziesz potrzebowała znajomych, którzy cię zaniżają, źle o tobie mówią za plecami, a przyjaźnisz się z nimi tylko dlatego, bo nie chcesz być sama. Uwierz, czasem lepiej być sama, niż mieć wokół siebie fałszywych znajomych. Jak wygląda self-love w praktyce? To przede wszystkim dbanie o swoje zdrowie. O to, żebyś zdrowo jadła, często piła wodę, bo jest to bardzo ważne. Dużo się ruszała, żeby się nie rozlenić. Oraz badała się, gdy jest taka potrzeba. Widzisz, że się źle czujesz i się zbadaj. To jest troska o samą siebie. Uczysz się mówić nie. Gdy ktoś przekracza twoje granice, robi coś wbrew twojej woli, mówisz nie. Prosto, głośno i wyraźnie. Nie chodzisz w zakręty, bo może nie, może pójdę, może zrobię, ja nie chcę, ale pójdę. Nie! Nie chcesz, nie robisz tego, nie chcesz, nie pozwalasz na coś. Musisz nauczyć się być asertywna i gdy ci coś nie odpowiada, mówisz nie. Adios. Ja miałam na przykład z tym bardzo problem. Z dawaniem sobie odpoczynku, gdy go potrzebowałam. Ja na przykład spałam dłużej, albo nie wiem, tam scrollowałam coś, leżałam sobie i potem miałam takie głupie myśli. Ale co ja robię? Czemu ja marnuję czas? Dlaczego to zrobiłam? Miałam takie okropne wyrzuty sumienia, że ja nie robię nic więcej, tylko się lenię. Ale czasem trzeba dać se ten odpoczynek, pozwolić na to, żeby na chwilę wyłączyć myślenie, poleżeć bezczynnie, nic nie robiąc. I to jest właśnie kochanie siebie, pozwalanie sobie na odpoczynek, gdy go potrzebujemy. Nie czujesz się dzisiaj na siłach? Okej, idź legnąć, prześpij się. Nie wiem, zrób se spa, maseczki, cokolwiek, tak żebyś się odprężyła i odpoczęła, bo tego potrzebujesz. Ale potem się nie zadręczaj, że ty nic nie robisz albo że jesteś leniwa.
Pozwalaj sobie na to, ale też nie bez przesady. Dlatego nie bez przesady, bo też żebyś nie zaczęła tylko i wyłącznie scrollować, tylko i wyłącznie leżeć do góry brzuchem, bo tam nie będzie działania. Ty nie możesz tłumaczyć tego, że kochasz siebie i dlatego cały czas odpoczywasz. Ty też musisz działać, robić coś. I dla siebie, dla swojego samopoczucia, dlatego, żeby coś osiągnąć w życiu. Dlatego trzeba inwestować w swój rozwój, w swoje pasje, marzenia, zamieniać w cele i iść w nie. Robić to, co lubisz, to, co kochasz, to, co ci sprawia przyjemność. Nigdy nie porównuj siebie do innych. Po co to robić? Po co zaniżać swoją energię, porównując sobie do innych? Ty nie wiesz, co ta osoba przeżyła, jak wygląda jej życie. Może wcale nie jest szczęśliwa. Może wręcz ma jeszcze niżej energię niż ty. A ty chcesz być tak jak ona. Ona może miała też trudne chwile. Gdybyś wiedziała, co ta osoba przeżyła, na pewno nie chciałabyś być na jej miejscu. Ale nam jest łatwo powiedzieć, o, chciałabym wyglądać tak jak ona, chciałabym mieć życie tak jak ona. A gdyby się weszło w buty tej osoby, to by się uciekło. Kochanie siebie to jest akceptacja siebie całej, swojego ciała, tego jak wyglądasz. Gdy akceptujesz siebie w pełni, to nie porównujesz się do innych osób. Jak już to porównujesz się do swojej starej wersji, jak ty się zmieniłaś, ile już osiągłaś, że dałaś sobie radę. To jest najlepsze porównanie, jakie może być. Nigdy do innych osób. Te wszystkie codzienne małe decyzje, które zaczniesz robić po tym filmiku, sprawią, że zaczniesz dbać o siebie, kochać siebie. W końcu będziesz mogła powiedzieć, jestem dla siebie ważna. Self-love to nie materializm. Ja wiem, rozumiem. Sama jestem zakupoholiczką. Uwielbiam kupować sobie rzeczy, prezenty i w ogóle. No ale kupowanie za każdym razem sobie jakiegoś, nie wiem, droższego prezentu i to tłumaczenie tym, że kocham siebie i zasługuję na wszystko, co najlepsze, to nie jest tłumaczenie miłości do siebie. Miłość do siebie nie polega na materializmie.
To jest taki dodatek do życia, że ty sobie pozwalasz na coś, kupujesz to, co chcesz. Ale taki prawdziwy self-love jest w środku, że ty masz poczucie, że kochasz siebie. To nie jest na zewnątrz. Nie okazujesz tego, kupując sobie coś nowego, bo masz zły humor. Na koniec dnia, kiedy nikt nie patrzy, to wtedy wychodzi to, co myślisz o sobie, jak traktujesz siebie, jak spędzasz sama ze sobą czas. Czy nie marnujesz go? Na przykład porównajmy to do takiego przykładu. Coś ci się nie uda. I czy ty się wtedy zadręczasz, że jesteś głupia, że ci nie wyszło, jak mogłaś popełnić taki błąd? Czy mówisz tak do siebie? Czy wręcz przeciwnie? Mówisz sobie, że trudno, stało się, następnym razem będzie lepiej, nauczysz się na tym błędzie, błędy trzeba popełniać. Jaki masz stosunek do siebie? Czy się karasz za to, że ci się coś nie udało? Czy mówisz sobie, okej, dobrze, że chociaż coś zrobiłaś w tym kierunku, dobrze spróbowałaś, to, że ci nie wyszło, to teraz będziesz wiedzieć, teraz się nauczysz na tym błędzie i spróbujesz jeszcze raz. Czy ty się blokujesz, czy wręcz otwierasz się, bo kochasz się i pozwalasz sobie na błędy, na błędy, na których się potem uczysz. Dlaczego to jest najlepsza inwestycja w siebie? Bo jeśli pokochasz siebie, to już nikt ci tego nie zabierze. Nikt nie zwali cię ze swojego własnego piedestału. Nikt cię nie dowali, bo ty będziesz znała swoją wartość, będziesz wiedziała, że jesteś jaka jesteś i kochasz siebie. I to, że ktoś ci powie, że cię nie lubi, nic w twoim życiu to nie zmieni. Wyobraź sobie, że jesteś swoim własnym domem. Jeśli nie dbasz o fundamenty w swoim własnym domu, to on prędzej czy później się zacznie sypać, jak domek z kart. A jeśli zaczniesz dbać o te fundamenty, to uwierz, będzie ci się dużo lepiej żyło. Napisz w komentarzu, co zrobiłaś dzisiaj dobrego dla siebie. I jeśli spodobał Ci się filmik i chcesz więcej takich pogadanek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, żeby być z moimi filmami na bieżąco i pa pa!